W samym sercu Europy Wschodniej, w ostatnich dniach zimnej wojny, jeden kraj stał na krawędzi upadku. Rumunia, niegdyś pełna nadziei po drugiej wojnie światowej, stała się jednym z najbardziej represyjnych miejsc w Europie. Za kulisami stał jeden człowiek – Nicolae Ceaușescu. Przez ponad dwie dekady rządził z całkowitą kontrolą. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku ludzie mieli dość, a to, co nastąpiło, stało się jednym z najbardziej szokujących zakończeń dyktatury, jakie kiedykolwiek transmitowano na żywo w telewizji. Droga Nicolae Ceaușescu do przywództwa rozpoczęła się, gdy został sekretarzem generalnym Rumuńskiej Partii Komunistycznej dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku po śmierci Gheorghe Gheorghiu-Deja. Później objął stanowisko prezydenta Rady Państwa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, konsolidując swoją kontrolę nad partią i rządem. Wielu Rumunów początkowo miało nadzieję. Ceaușescu był postrzegany jako młody, energiczny i być może bardziej umiarkowany niż jego poprzednik. Na arenie międzynarodowej zrobił furorę w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, gdy potępił inwazję Układu Warszawskiego na Czechosłowację podczas publicznego przemówienia w Bukareszcie. Ten odważny krok przyniósł mu pochwały od krajów takich jak Stany Zjednoczone, Francja i Niemcy Zachodnie. Zachodni przywódcy zaczęli oferować Rumunii lepsze umowy handlowe i pożyczki, wierząc, że Ceaușescu zrywa z wpływami Moskwy. Ta niezależność początkowo pobudziła gospodarkę Rumunii i jej pozycję międzynarodową, choć później izolowała kraj od pomocy sowieckiej. W kraju ten wzrost relacji zagranicznych poprawił wizerunek Rumunii. Ceaușescu wykorzystał ten moment, aby wzmocnić swoją władzę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku wprowadził surowy dekret zakazujący aborcji i antykoncepcji w celu zwiększenia populacji. Polityka ta była egzekwowana surowo, z obowiązkowymi badaniami ginekologicznymi w miejscach pracy i karami dla kobiet, które nie przestrzegały zasad. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku Ceaușescu czerpał inspirację z wizyt w Chinach i Korei Północnej, gdzie zaimponowała mu całkowita kontrola sprawowana przez Mao Zedonga i Kim Il-sena. Po powrocie z Azji wprowadził tezy lipcowe, serię środków zwiększających cenzurę, centralizujących edukację i zaostrzających kontrolę nad wyrazem kulturalnym. To oznaczało początek bardziej agresywnej indoktrynacji. Elena Petrescu, żona Ceaușescu, niegdyś zwykła chemiczka z niewielkim wykształceniem formalnym, została awansowana na wysokie stanowiska rządowe. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku dołączyła do Komitetu Centralnego i zaczęła regularnie pojawiać się obok męża na oficjalnych wydarzeniach. Ceaușescu zadbał o to, aby media portretowały ich oboje jako zbawicieli Rumunii. Dzieci w szkole musiały uczyć się wierszy wychwalających ich. Ulice i instytucje były przemianowywane na ich cześć.
Lojalność wobec rodziny Ceaușescu stała się obowiązkowa dla przetrwania w życiu politycznym. Pod koniec lat sześćdziesiątych Ceaușescu usunął większość rywali i otoczył się lojalistami. Zbudował system polityczny, który zależał całkowicie od jego osobistej woli. W latach siedemdziesiątych Ceaușescu przekształcił Rumunię w jedno z najbardziej ściśle kontrolowanych państw w bloku wschodnim. Kluczem do tej kontroli była Securitate, rumuńska tajna policja. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku organizacja miała ponad jedenaście zero pełnoetatowych oficerów, ale co groźniejsze, sieć ponad czterysta zero informatorów w kraju liczącym zaledwie około dwadzieścia jeden milionów ludzi. Prawie każdy mógł obserwować sąsiedzi, współpracownicy, nawet członkowie rodziny. Ludzie zaczęli unikać osobistych rozmów. Niektórzy pisali notatki zamiast mówić głośno w domu, obawiając się, że ich mieszkania są podsłuchiwane. Securitate nie tylko szpiegowała, zastraszała. Zatrzymywała ludzi bez procesu, biła ich i stosowała tortury psychologiczne. Dysydenci, intelektualiści i studenci krytykujący reżim byli śledzeni, przesłuchiwani lub znikali. Telefony były monitorowane, poczta była otwierana. Podróże za granicę były mocno ograniczone i zazwyczaj dozwolone tylko dla tych uznanych za politycznie czystych. Nawet listy wysyłane od krewnych za granicą były przechwytywane i kopiowane. W tym okresie Ceaușescu wprowadził polityki kulturalne mające na celu izolację Rumunii od wpływów zagranicznych. Zachodnie filmy były zakazane, chyba że mocno ocenzurowane. Beatlesi, Rolling Stones, a nawet klasyczni kompozytorzy zachodni zostali usunięci z publicznych list odtwarzania. Biblioteki zostały oczyszczone z literatury zagranicznej. System edukacji został dostosowany, aby podkreślać ideologię komunistyczną i gloryfikować przywództwo Ceaușescu. Instytucje religijne były ściśle monitorowane. Kościoły były burzone, zwłaszcza w Bukareszcie, gdzie całe dzielnice zostały zrównane z ziemią, aby zrobić miejsce na nowe budynki. Duchowni, którzy nie zgadzali się z reżimem, byli uciszani lub aresztowani. Edukacja religijna była zniechęcana, a dzieci uczono ateizmu w szkole. Rumuńskie media stały się niczym więcej niż narzędziem propagandy. Telewizja została zredukowana do zaledwie kilku godzin programów dziennie, głównie przemówień i wiadomości państwowych. Pod koniec lat siedemdziesiątych telewizja była dostępna tylko przez dwie godziny wieczorem, a prawie połowa tego czasu to Ceaușescu mówiący. Wszystkie gazety były kontrolowane przez państwo, a dziennikarze musieli pisać tylko pochwały reżimu. Ceaușescu uruchomił również masową kampanię planowania urbanistycznego zwaną systematyzacją.
W ramach tej polityki setki wiosek zostały zburzone lub połączone. W ich miejsce zbudowano betonowe bloki mieszkalne, zimne, identyczne i przepełnione. Mieszkańcy byli zmuszani do przeprowadzek, często bez ostrzeżenia, historyczne budynki, kościoły, a nawet cmentarze były burzone. Najbardziej ekstremalnym przykładem tego planowania był Pałac Ludu, czyli Pałac Parlamentu, który Ceaușescu nakazał zbudować w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Ponad siedem kilometrów kwadratowych starych dzielnic Bukaresztu zostało zniszczonych, aby zrobić miejsce. Ponad czterdzieści zero ludzi zostało przesiedlonych. Budynek był wypełniony marmurem, złotem i importowanymi materiałami, podczas gdy zwykli Rumuni walczyli o afordowanie jedzenia. W latach osiemdziesiątych Rumunia miała ogromny dług zagraniczny przekraczający dziesięć miliardów dolarów, pożyczony w latach siedemdziesiątych od krajów zachodnich i instytucji finansowych takich jak M F W i Bank Światowy. Ceaușescu wziął te pożyczki, aby sfinansować ekspansję przemysłową, budować megaprojekty i kupować nowoczesne maszyny. Ale globalny kryzys naftowy, złe planowanie gospodarcze i nieefektywne fabryki doprowadziły do poważnych strat zamiast zysków. Ceaușescu odpowiedział celem spłacenia całego długu jak najszybciej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku ogłosił narodową politykę eliminacji całego długu zagranicznego. Wynikiem była ekstremalna austerity narzucona bezpośrednio na populację. Większość produkcji przemysłowej i rolniczej kraju została przekierowana na eksport, pozostawiając prawie nic dla użytku krajowego. Chociaż to osiągnęło spłatę długu do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, kosztem było powszechne cierpienie. Supermarkety były w większości puste. Mięso, jajka, cukier, a nawet mąka były ściśle racjonowane. Obszary wiejskie były szczególnie dotknięte. Wiele wiosek otrzymywało tygodniowe dostawy jedzenia, które ledwo wystarczały na przetrwanie. Mieszkańcy miast otrzymywali karty racjonowe, ale te karty nie gwarantowały niczego. Często ludzie czekali w kolejkach przez sześć do ośmiu godzin, aby kupić kilka ziemniaków lub trochę margaryny, jeśli cokolwiek było dostępne. Ceaușescu wprowadził surowe limity na ogrzewanie i elektryczność. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku elektryczność w gospodarstwach domowych była wyłączana na zaledwie jedną lub dwie godziny dziennie, nawet w środku zimy. Gaz do gotowania również był ograniczony. Żarówki były ograniczone do czterdziestu watów, a windy wyłączone w większości budynków. Temperatury wewnątrz często spadały poniżej zera w zimie, zwłaszcza w blokach państwowych zbudowanych z kiepską izolacją. Szpitale zmagały się z brakami podstawowego sprzętu medycznego, strzykawek, a nawet czystych prześcieradeł.
Wiele operacji było przeprowadzanych bez właściwego znieczulenia. Niedożywienie szybko wzrosło wśród dzieci i kobiet w ciąży. Śmiertelność niemowląt dramatycznie wzrosła. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Rumunia miała jeden z najwyższych wskaźników śmierci niemowląt w Europie. Ceaușescu wymusił nowe kwoty eksportowe dla rolnictwa, co doprowadziło do poważnych niedoborów żywności w społecznościach rolniczych. Rolnicy musieli spełniać surowe cele zbiorów rządowych, a niepowodzenie mogło oznaczać zarzuty karne. Plony były często zabierane bezpośrednio z pól, zanim mogły być użyte lokalnie. Podczas gdy ogół populacji cierpiał, elita rządowa nadal żyła w komforcie. Specjalne sklepy zaopatrywały wysokich urzędników w importowane towary, luksusowe jedzenie i nowoczesne urządzenia. Ceaușescu i Elena mieszkali w silnie strzeżonych rezydencjach z pełnym ogrzewaniem, świeżymi owocami i mięsem sprowadzanym z zagranicy. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Rumunia spłaciła ponad połowę swojego długu, ale cena była cierpieniem ludzkim na masową skalę. Infrastruktura kraju się rozpadała, a ludzie stawali się słabsi fizycznie, psychicznie i emocjonalnie. Ceaușescu odmawiał dostosowania swoich polityk, przekonany, że poświęcenie było konieczne dla tego, co nazywał niepodległością narodową. W rzeczywistości naród upadał pod jego rządami, pośród szerszych zmian w Europie Wschodniej, takich jak perestrojka Gorbaczowa i upadek muru berlińskiego. Cierpienie stawało się teraz nie do zniesienia. Ponieważ publiczne protesty były niebezpieczne, większość krytyki pozostawała prywatna. Rodziny mówiły szeptem. Niektórzy nawet odkręcali krany podczas rozmów, mając nadzieję zagłuszyć potencjalne urządzenia podsłuchowe. Podejrzliwość była stała. Aby być na bieżąco, wielu Rumunów zwracało się do nielegalnych transmisji krótkofalowych stacji takich jak Radio Wolna Europa, Głos Ameryki i B B C po rumuńsku. Te stacje nadawały wiadomości o wydarzeniach światowych, naruszeniach praw człowieka i aktualizacjach od rumuńskich emigrantów żyjących za granicą. Słuchanie było ryzykowne. Securitate mogła aresztować każdego złapanego na nasłuchiwaniu. Ale każdej nocy tysiące ludzi potajemnie słuchało, mając nadzieję usłyszeć prawdę. Podziemny opór również rósł. Studenci i intelektualiści rozpowszechniali samizdat, ręcznie pisane lub maszynopisane materiały krytykujące reżim. Niektórzy zdołali przemycić zdjęcia głodujących dzieci, rozpadających się szpitali i półpustych rynków, które później zostały opublikowane w zachodnich mediach. Te obrazy zszokowały świat zewnętrzny i zawstydziły reżim. Wewnątrz kręgów rządowych rola Eleny nadal się rozszerzała. Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku stała się wicepremierem, zajmowała stanowiska kierownicze w Akademii Nauk i została członkiem Politycznego Komitetu Wykonawczego. Otrzymała nawet nagrody za prace naukowe, których nie napisała.
Wiele jej stopni akademickich było fałszywych, ale niewielu ośmielało się kwestionować ją. Media państwowe stale nazywały ją matką narodu i naukowcem o światowej renomie. W rzeczywistości była głęboko nielubiana przez tych, którzy pracowali wokół niej. Regularnie upokarzała członków personelu, uciszała ekspertów i wykorzystywała swoje wpływy do kontrolowania ministerstw, w których nie miała doświadczenia, zwłaszcza w nauce, edukacji i kulturze. Jej obsesja na punkcie posłuszeństwa wypchnęła wielu wykwalifikowanych profesjonalistów z rządu. Ciśnienie wybuchło w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku podczas buntu w Braszowie. Robotnicy z fabryki ciężarówek Steagul Roșu i zakładu Traktorul wyszli na ulicę i pomaszerowali do siedziby partii komunistycznej w mieście. Zerwali plakaty partyjne, skandowali hasła i żądali jedzenia, ciepła i lepszych płac. Niektórzy weszli do biur i wyrzucili portrety Ceaușescu. Rząd odpowiedział siłą. Jednostki wojskowe otoczyły miasto. Dziesiątki organizatorów zostało zatrzymanych i przesłuchanych. Wielu zostało później przesiedlonych do izolowanych obszarów kraju bez procesu. Rodziny były nękane. Niektórzy stracili pracę na stałe. Ale reżim uniknął zabijania protestujących tym razem, wiedząc, że wydarzenie już przyciągnęło uwagę międzynarodową. Do grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku frustracja w całej Rumunii osiągnęła niebezpieczny poziom. Kontrola reżimu była nadal ścisła, ale zaczęły pojawiać się pęknięcia pod wpływem wydarzeń takich jak upadek reżimów komunistycznych w Polsce, na Węgrzech i w N R D. Punkt zwrotny nadszedł w mieście Timișoara, różnorodnym zachodnim mieście blisko Węgier i Serbii, gdzie dostęp do zewnętrznego radia czynił je nieco lepiej poinformowanym niż inne części kraju. piętnastego grudnia Securitate próbowała eksmitować Laszlo Tőkésa, etnicznego węgierskiego pastora, który wypowiadał się przeciwko represjom religijnym i dyktaturze Ceaușescu. Dziesiątki jego parafian utworzyło łańcuch ludzki poza kościołem, aby zapobiec eksmisji. Gdy wieść się rozeszła, tłumy szybko rosły. W ciągu godzin setki ludzi wypełniły ulice. Wielu nie było tam z powodów religijnych, ale dlatego, że widzieli rzadką szansę na wyrażenie własnego gniewu. Do szesnastego grudnia protesty eskalowały. Demonstranci zaczęli skandować antyrządowe hasła, których nie słyszano otwarcie publicznie od dziesięcioleci. Protestujący włamali się do budynków rządowych i starli się z siłami bezpieczeństwa. Reżim odpowiedział ogłoszeniem stanu wojennego i wysłaniem armii, specjalnej policji i jednostek Securitate. Ceaușescu, który był poza krajem w trakcie wizyty państwowej w Iranie, wydał rozkazy telefonicznie, aby stłumić powstanie siłą. siedemnastego grudnia wojska otworzyły ogień do nieuzbrojonych cywilów. Czołgi zostały wysłane na place miejskie.
Relacje naocznych świadków i późniejsze dochodzenia potwierdziły, że żołnierze używali ostrej amunicji przeciwko mężczyznom, kobietom, a nawet dzieciom. Przez kolejne dwa dni szpitale wypełniły się rannymi. Ciała były transportowane w wojskowych ciężarówkach i często grzebane w nieoznaczonych grobach, aby ukryć skalę przemocy. Niektóre rodziny nigdy nie dowiedziały się, co stało się z ich bliskimi. Szacunki się różnią, ale późniejsze raporty z rumuńskiej prokuratury i grup praw człowieka sugerują, że co najmniej dziewięćdziesiąt trzy osoby zginęły w Timiszoarze do osiemnastego grudnia, z setkami więcej rannych lub zatrzymanych. Zamiast uciszyć bunt, brutalność rozpaliła ogień w całym kraju. Tajna policja straciła kontrolę nad narracją. Wieści o masakrze rozeszły się przez ręcznie pisane notatki, szeptane rozmowy i przemycane rozmowy telefoniczne. Ludzie, którzy żyli w strachu przez dekady, teraz widzieli reżim jako pokonany. dwudziestego grudnia Timișoara stała się pierwszym miastem w Rumunii, które otwarcie ogłosiło się wolnym od rządów komunistycznych. Robotnicy rozpoczęli strajk. Fabryki przestały funkcjonować. Lokalny garnizon wojskowy odmówił kontynuowania ataków na cywilów. Z powrotem w Bukareszcie Ceaușescu nadal próbował odzyskać kontrolę. Wezwał do masowego wiecu publicznego na Placu Pałacowym dwudziestego pierwszego grudnia, mając nadzieję pokazać jedność narodową i zastraszyć opozycję. Dziesiątki tysięcy zostało przywiezionych autobusami, wielu pod groźbą utraty pracy, jeśli nie wezmą udziału. Gdy zaczął swoje przemówienie, telewizja państwowa transmitowała je na żywo. Przez pierwsze kilka minut tłum wydawał się cichy, ale potem stało się coś, co nigdy wcześniej nie miało miejsca publicznie. Ludzie zaczęli buczeć. Potem przyszły skandowania. Zdezorientowany i widocznie wstrząśnięty Ceaușescu zamarł w połowie zdania. Jego wyraz twarzy zmienił się z pewności w panikę. Transmisja telewizyjna została nagle przerwana. Siły bezpieczeństwa próbowały kontrolować tłum gazem łzawiącym i strzałami, ale wybuchł chaos. Protestujący starli się z policją antyzamieszkową w centrum miasta. Rozpalono ognie. Ulice wypełniły się dymem. Tej samej nocy demonstracje wybuchły w całym Bukareszcie i innych miastach. Studenci, robotnicy i zwykli obywatele dołączyli razem, żądając końca dyktatury. Do wczesnych godzin, dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, stolica była w chaosie, gdy nastąpiła dramatyczna zmiana. Rumuńska armia, która wykonywała rozkazy reżimu, nagle zwróciła się przeciwko Ceaușescu. Żołnierze w pełnym umundurowaniu maszerowali obok cywilów, rozdając chleb, a nawet dołączając do skandowań o wolność.
Wiele jednostek już poprzedniej nocy sprzeciwiło się rozkazom, odmawiając strzelania do tłumów. Punkt zwrotny nadszedł wraz z szokującą wiadomością, że minister obrony Vasile Milea nie żyje. Rząd twierdził, że to samobójstwo, ale wielu w wojsku wierzyło, że został zamordowany za nieposłuszeństwo bezpośrednim rozkazom Ceaușescu, aby użyć więcej siły. Milea był szanowaną postacią w armii, a jego śmierć spowodowała natychmiastowy upadek lojalności wobec reżimu. Wysocy oficerowie zaczęli wydawać niezależne rozkazy, wycofując żołnierzy z Bukaresztu i instruując ich, aby nie angażowali się w cywilów. Ceaușescu, teraz izolowany wewnątrz budynku Komitetu Centralnego w centrum Bukaresztu, próbował wygłosić ostatnie przemówienie telewizyjne około jedenaście zero rano, stojąc na balkonie z Eleną obok. Ale tłum poniżej zagłuszył go gniewnymi okrzykami. Siły bezpieczeństwa nie mogły już powstrzymać rosnącego tłumu. Protestujący wdarli się do budynku, przeszukując pokój po pokoju. Krótko po dwanaście zero Nicolae i Elena Ceaușescu zostali pospiesznie zabrani na dach, gdzie czekał helikopter. Maszyna, pilotowana przez pułkownika Vasile Malucana, wystartowała pod rozkazem, aby przewieźć parę do bezpiecznej bazy wojskowej. Ale chaos na ziemi sprawił, że kontrola powietrzna była niepewna. Baterie przeciwlotnicze, niepewne, czy helikopter jest przyjazny czy wrogi, groziły zestrzeleniem go. Aby uniknąć wykrycia i możliwego ataku, pilot obrał niski pułap lotu, unikając radaru. Podczas lotu Ceaușescu podobno nakazał pilotowi skierować się do Snagowa lub bazy lotniczej wojskowej. Ale przestrzeń powietrzna nie była bezpieczna. Po zaledwie około piętnastu minutach pilot, obawiając się zarówno odwetu wojskowego, jak i sił rebeliantów, symulował awarię mechaniczną i wylądował na polu niedaleko Titu, blisko miasta Târgoviște, około osiemdziesiąt kilometrów na północny zachód od Bukaresztu. Na ziemi Ceaușescu próbowali uciec pieszo. Zatrzymali przejeżdżający samochód i zostali zawiezieni do lokalnej stacji badawczej rolniczej. Tam pracownicy ich rozpoznali i zaalarmowali lokalną policję. Zamiast przestrzegać starych rozkazów ochrony dyktatora, oficerowie postanowili zatrzymać parę. Zostali przetrzymywani w jednostce wojskowej, jednostce tysiąc czterysta siedemnaście, na obrzeżach Târgoviște. Trzymano ich w pokoju oficerskim pod stałą strażą, z zasłoniętymi oknami i całkowitym odcięciem od świata zewnętrznego. Jedzenie było ograniczone do kilku kromek chleba, wody i czasem herbaty. Nikt nie informował ich o tym, co dzieje się w kraju. Nadal nosili te same ubrania z dnia, w którym uciekli z Bukaresztu. Ochrona wokół budynku była ścisła. Żołnierze w bazie nie byli pewni, co robić dalej.
Nowy rząd tymczasowy, znany jako Front Ocalenia Narodowego, wciąż się formował w Bukareszcie. Wewnątrz tej grupy rosło zaniepokojenie, że jakiekolwiek opóźnienie w radzeniu sobie z Ceaușescu mogłoby doprowadzić do niepokojów, sytuacji zakładniczych lub nawet prób ich uratowania przez siły lojalistyczne. Rano dwudziestego piątego grudnia podjęto decyzję. Zgromadzono specjalny trybunał wojskowy w koszarach, prowadzony przez sędziego Gicie Popę, z prokuratorami i obrońcami wybranymi w ciągu godzin. Proces odbył się w małym pokoju wewnątrz bazy, z pięcioma sędziami, w tym dwoma oficerami wojskowymi i garstką uzbrojonych strażników. Kamerzysta nagrał całe postępowanie za pomocą jednej kamery wideo. Zarzuty przeciwko Ceaușescu obejmowały ludobójstwo za śmierć ponad sześćdziesiąt zero ludzi, choć ta liczba została później zrewidowana, podważanie gospodarki narodowej, nadużycie władzy państwowej, korupcję i zniszczenie mienia publicznego. Dowody były słabe i pośpiesznie przygotowane, ale wynik został już ustalony przed sesją. Krytycy twierdzą, że to odzwierciedlało chaotyczną transformację, podczas gdy zwolennicy widzieli to jako konieczne, aby zapobiec dalszej przemocy. Ceaușescu odmówił wstania lub uznania autorytetu sądu. Powtarzał kilkakrotnie, że jest legalnie wybranym prezydentem Rumunii i nalegał, że proces jest nielegalny. Oskarżył sędziów o inscenizację puczu i krzyczał, że tylko Wielkie Zgromadzenie Narodowe może usunąć go z urzędu. Elena dołączyła, nazywając proces zdradą i atakując oficerów wokół niej. Pomimo wybuchów trybunał postępował szybko. Świadkowie nie zostali wezwani. Dowody nie zostały formalnie przejrzane. Obrońcy wygłosili tylko krótkie uwagi. W sumie proces trwał zaledwie pięćdziesiąt pięć minut. Na końcu sędziowie ogłosili wyrok. Śmierć przez rozstrzelanie. Natychmiast po werdykcie para została poinformowana, że zostanie stracona bez zwłoki. Około czternaście czterdzieści pięć. Oboje zostali wyprowadzeni na dziedziniec przez uzbrojonych strażników i poprowadzeni do ściany już oznaczonej poprzednimi strzałami z ćwiczeń wojskowych. Oboje odmówili opasek na oczy. Nicolae pozostał wyzywający do ostatniej chwili, podczas gdy Elena mocno się do niego przytulała. Pluton egzekucyjny składał się z trzech żołnierzy z pułku spadochroniarzy, w tym kapitana Ionela Boeru, który później potwierdził, że zostali poinstruowani, aby strzelać natychmiast po komendzie bez czekania. Gdy komenda została wydana, żołnierze otworzyli ogień z karabinów automatycznych. Nie czekali na ostateczne potwierdzenie. Strzelanina trwała mniej niż trzydzieści sekund, ale pozostawiła ciała nierozpoznawalne. Ceaușescu został trafiony co najmniej siedemdziesiąt kulami, a Elena dziesiątkami więcej.
Żołnierze kontynuowali strzelanie nawet po tym, jak Ceaușescu upadli, aby upewnić się, że nie ma możliwości przetrwania. Ich ciała leżały nieruchomo w śniegu, skręcone i nasączone krwią. Przez kilka minut dziedziniec był cichy z wyjątkiem wiatru. Wojskowy lekarz szybko potwierdził śmierć. Nie odbyła się żadna ceremonia religijna. Żadni członkowie rodziny nie zostali powiadomieni. W ciągu godzin zwłoki umieszczono w nieoznaczonych trumnach i później przetransportowano na cmentarz Ghencea w Bukareszcie, gdzie zostały pochowane pod silną strażą. Tymczasem w Bukareszcie inżynierowie pracowali nad edycją pośpiesznie nagranego materiału z procesu i egzekucji. Około dwadzieścia dwa zero rumuńska telewizja państwowa, która została przejęta przez N S F, wyemitowała części materiału po raz pierwszy. Pokazano fragmenty procesu, wyrok i ostatnie chwile przed otwarciem ognia przez pluton egzekucyjny. Pełny materiał z egzekucji, choć nagrany, został zedytowany dla telewizji. Następnego dnia międzynarodowe sieci, w tym B B C, C N N, Z D F i T F jeden, nadawały ten sam materiał. W całej Europie, Azji i Amerykach widzowie oglądali dramatyczny upadek jednego z ostatnich pozostałych twardogłowych władców komunistycznych w Europie Wschodniej. W sumie szacuje się, że około trzysta milionów ludzi obejrzało części wideo w ciągu kolejnych czterdziestu ośmiu godzin. Reakcje były mieszane. Wielu Rumunów płakało z ulgą. Żyli pod surowymi rządami Ceaușescu przez prawie ćwierć wieku. Widzieć koniec było przytłaczające. Niektórzy byli zszokowani prędkością sprawiedliwości i kwestionowali, czy odbył się uczciwy proces. Inni wierzyli, że pilność była uzasadniona, aby zapobiec wojnie domowej lub możliwym kontratakom sił lojalistycznych. W dniach po egzekucji Rumunia znalazła się w całkowitym politycznym chaosie. Rumuńska Partia Komunistyczna rozpadła się prawie z dnia na dzień. Biura partyjne zostały porzucone, kluczowe postacie aresztowane, a inni ukrywali się. Cały aparat państwowy upadł w ciągu zaledwie kilku dni. Próżnię szybko wypełnił N S F. Jego lider, Ion Iliescu, niegdyś wysoki działacz partii komunistycznej, ale odsunięty przez Ceaușescu w latach siedemdziesiątych, jego nagły powrót do władzy wzbudził zarówno nadzieję, jak i podejrzenia. Chociaż Iliescu obiecywał reformy i demokrację, wielu Rumunów obawiało się, że to po prostu ten sam system z nowymi twarzami. W bezpośrednim następstwie masowe demonstracje kontynuowały się. Protestujący żądali całkowitego usunięcia pozostałych wpływów komunistycznych, uczciwych wyborów i odpowiedzialności za śmierci w grudniu. Uruchomiono dziesiątki dochodzeń, aby odkryć, co stało się podczas powstania. Niektórzy oficerowie wojskowi zostali osądzeni za zbrodnie popełnione podczas protestów, ale wiele spraw utknęło lub zniknęło z powodu braku dowodów lub presji politycznej. Pierwsze wolne wybory prezydenckie i parlamentarne w Rumunii odbyły się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Ion Iliescu wygrał prezydenturę z ponad osiemdziesiąt pięć procent głosów, choć krytycy twierdzili, że wybory były pośpieszne i niesprawiedliwie przechylone na jego korzyść. Napięcia pozostały wysokie. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku nowe protesty na placu uniwersyteckim w Bukareszcie zostały brutalnie rozproszone przez górników wezwanych z Doliny Jiu, co zszokowało wielu, którzy mieli nadzieję na prawdziwą demokrację. Tymczasem kraj był w gospodarczym chaosie. Ceaușescu pozostawił kruchą bazę przemysłową, niedobory podstawowych towarów i puste rezerwy rządowe. Fabryki, które kiedyś produkowały na eksport, nie miały kupujących. Inflacja wzrosła, bezrobocie gwałtownie wzrosło, a wartość rumuńskiego leja spadła. Rodziny szukały zaginionych krewnych utraconych podczas rewolucji grudniowej. Ponad tysiąc pogrzebów odbyło się na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, wiele bez pełnych szczegółów, jak ofiary zginęły. Cmentarze w miastach takich jak Bukareszt, Timișoara i Cluj stały się codziennymi scenami żałoby. Minęło ponad trzy dekady od upadku Ceaușescu, ale dziedzictwo jego dyktatury nadal kształtuje Rumunię. Jednym z najpotężniejszych symboli jego rządów nadal stoi w Bukareszcie Pałac Ludu, teraz siedziba rumuńskiego parlamentu. Pozostaje drugim co do wielkości budynkiem administracyjnym na świecie, po Pentagonie. Co roku, dwudziestego drugiego grudnia, ceremonie odbywają się w całym kraju, aby uczcić tych, którzy zginęli w rewolucji tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Na placu Rewolucji w Bukareszcie odczytywane są imiona, zapalane świece i gromadzą się rodziny. dwudziestego piątego grudnia wielu Rumunów nadal reflektuje cicho, nie tylko nad samą egzekucją, ale nad tym, co do niej doprowadziło. Wydarzenia podkreślają niebezpieczeństwa niekontrolowanej władzy i odporność ludzi szukających wolności, oferując lekcje na temat kruchości reżimów autorytarnych w obliczu woli ludu.